Pani Marszałek, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Mam zaszczyt przedstawić stanowisko klubu Koalicji Obywatelskiej Platforma Obywatelska, Nowoczesna, Inicjatywa Polska i Zieloni do projektu ustawy zawartego w druku numer tysiąc dwieście czterdzieści trzy. Debatujemy tu nad krótką nowelizacją tak zwanej ustawy o udostępnianiu informacji o środowisku i jego ochronie, udziale społeczeństwa w ochronie środowiska oraz, uwaga, o ocenach oddziaływania na środowisko, a konkretniej w tym przypadku o braku tych ocen. Projekt usuwa przepisy, które są niezgodne z prawem unijnym, z dyrektywą dwa tysiące jedenaście przez dziewięćdziesiąt dwa, zwaną też dyrektywą E I A, a dokładnie są niezgodne z artykułem dwa ustępem pierwszym oraz z artykułem cztery ustępem drugim tej dyrektywy. Te niezgodne z prawem przepisy pozwalały na jednokrotne przedłużenie koncesji wydobywczej dla węgla kamiennego, brunatnego, siarki, węglowodorów bez konieczności przeprowadzenia procedury środowiskowej lub procedury zastępczej przewidzianej dyrektywą. W tym miejscu należy zapytać, ale w jaki sposób niezgodny z prawem europejskim zapis znalazł się w polskiej ustawie i kto za to odpowiada? Otóż przepisy te wprowadzili w życie w czerwcu dwa tysiące osiemnastego roku główny geolog kraju, pan Mariusz Orion Jędrysek, pod nadzorem ministra środowiska pana Henryka Kowalczyka w rządzie premiera Mateusza Morawieckiego. Na podstawie tych niezgodnych z prawem przepisów inwestor mógł bez problemu przedłużyć sobie możliwość wydobycia na przykład węgla kamiennego nawet o czterdzieści lat, bez konieczności przedstawienia wpływu tego wydobycia na zdrowie pracowników i mieszkańców, na bezpieczeństwo ludzi, na zanieczyszczenie wody, gleby, powietrza, na degradację przyrody. Po wprowadzeniu tych niezgodnych z prawem przepisów minister zdrowia w rekordowym tempie przedłużył dwadzieścia koncesji wydobywczych, niektóre nawet o czterdzieści lat. Wszystkie bez procedury i pozwolenia środowiskowego. To pokazuje gigantyczną skalę naruszeń względem ludzi i środowiska, która odbywa się w naszym kraju. To oznacza, że mieszkańcy wielu terenów wydobywczych, między innymi rejonów kopalni Silesia, Budryk, Sośnica, Ruda, Knurów-Szczygłowice i wielu innych, mają znikome, jeżeli jakiekolwiek, informacje o prawdziwym wpływie wydobycia węgla, siarki, węglowodorów na ich zdrowie, na jakość wody, na ryzyko zapadania się terenu, na którym mieszkają i budują domy, na poziom hałasu, na jakość powietrza i wiele innych czynników. Mają też bardzo ograniczone możliwości zaskarżenia do sądu tego, co dzieje się często dosłownie pod powierzchnią ich domów. To oznacza też, że prawa mieszkańców terenów górniczych do życia i zdrowia w czystym środowisku, podstawowe prawa człowieka zostały poważnie naruszone. Okazały się mniej ważne niż interesy rządu i wielkich spółek.
Te procedury są dla inwestorów zbyt skomplikowane, argumentował minister Orion Jędrysek, uzasadniając ustawę w dwa tysiące osiemnastym roku. Dziś ten sam rząd w pośpiechu naprawia wyłom w prawie, który sam utworzył. Dlaczego? Bo jak sam przyznaje, nie ma już potrzeby. Rząd wydał już wszystkie koncesje, które chciał wydać, choćby z naruszeniem prawa. Rząd wie też, że naruszył dyrektywę i słusznie boi się, że Komisja Europejska złoży przeciwko Polsce kolejny już pozew do Trybunału Sprawiedliwości. Jako klub Koalicji Obywatelskiej będziemy oczywiście głosować za tą ustawą. Potrafim, poprawimy też jej niedopatrzenie, zapis, który pozostawia w ustawie możliwość przedłużenia koncesji dla złóż węglowodorów. Znów bez pozwolenia środowiskowego. Błąd, też błąd ten naprawimy poprawką, którą niniejszym składam na ręce pani marszałek.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Niestety szkody już uczynione tą ustawą nie zostaną naprawione choćby najlepszą poprawką. Żeby je naprawić, potrzebujemy Planu Sprawiedliwej Transformacji, inwestycji tworzących czyste, nowoczesne źródła energii i realne miejsca pracy w regionach górniczych, stabilnego miksu czystej energii produkowanej tutaj, w Polsce, nie importowanej z Rosji, nie importowanej ze Stanów Zjednoczonych, z krajów nordyckich, produkowanej tutaj, w Polsce. I wreszcie potrzebujemy realnego harmonogramu zamknięcia kopalń z poszanowaniem praw pracowniczych, z poszanowaniem środowiska i z poszanowaniem człowieka.